Dzisiaj robimy tap, tap, tap. Zgadujemy po prostu, jaki kolor serca będzie. No ja obstawiam, że teraz będzie zielony. Nie ma. O, tu jest za czwartym razem. No to nie wiem, niebieski? Teraz dopiero zielony. Aha. Gdzie to? A tu. Czerwony. Różowy. Nie ma. Niebieski? Jest, mi się udało. No i dobra, dalej. Jak będzie fioletowy. Kurde, który to raz już? Jak już tu... O, dopiero teraz. Dobra, żółty. Nie ma. Niebieski. Nie ma. Fioletowy. Nie ma. Różowy. Nie no, nie no. Powiedziałam to w połowie, to nie było. A teraz jest, jak powiedziałam, inny kolor. Wcześniej też tak było z zielony. Czerwony? Nie ma. Bye!